Rysowałam Voldemorta w Gartic Phone. Wydawało mi się, że to będzie bardzo proste, bo nie trzeba umieć rysować nosa, fakty. No i ta twarz jednak jest taka spłaszczona i prosta, ale szczerze mówiąc, wyszedł jak bardzo niezadowolony koleś, który bardziej przypominał jakiegoś Pokemona niż samego Voldemorta. Ale nie zrażałam się, no i wiadomo, teraz the proces, więc dodawałam jakieś cienie, elementy, żeby bardziej zawajbować go w Voldemorta. No i niestety czas się skończył. Jeżeli chodzi o drugi rysunek, to tu nie miałam pojęcia, co to jest. Wpadłam na pomysł, że może jest to jakiś Pokemon, ponieważ te dwa kolory dawały mi trochę vibe Charizarda, chociaż wiem, że Charizard ma inny, ale no coś trzeba było wykombinować, bo czas już leciał, więc zaczęłam rysować. Mój Charizard miał po prostu taki czerwony element u góry. No i przyszedł czas na ostatni rysunek, gdzie od razu zobaczyłam bobra oraz żołędzie, więc uznałam, że zrobię przepiękny portret natury. Narysowałam przepięknego bobra, do tego kłodę z drzewem. A teraz przed wami trzy prace, w których brałam udział, a jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie inne, to wpadajcie na długi odcinek, wiadomo gdzie. Tym razem trafiło na Voldemorta.
Ojej.
<laughs>
O, Voldemort!
Jej!
Ale niestety jest dosyć specjalny.
Voldemort.
O, ale Pinkaru wiedziała, że to Voldemort!
O ja!
Stream Sniper! Ale to jest różdżka czy szczoteczka do zębów?
On ma małą różdżkę, beka.
Dobra, ja dół zrobiłem dziesięć sekund jak coś, nie?
Ja pierdzielę, mamy to!
Gargamel!
Banger!
Papa Gargamel.
Jak ja nie cierpię Potterów. Kalcyfer z Ruchomego Zamku Hauru.
Miałaś rysować kłodę.
Ej, najlepsze jest to, że ja to oglądałam, to anime było.
No jak...
To był ten ziomek, co wpieprzał yy, drewno, czy nie?
Co go zdradziło?
Który, tak.
To, że ma drewno w buzi?
No fucking...
<laughs>
Tak, to jest ten bober! Ale co się stało z tym drewnem?
Nie.
I to nie były żołędzie te po prawej.
Mogło być.
O!
Ej!
Wow.
Ej.
Ej!
Słodkie.
<laughs> Słodkie mega.
Nawet, nawet niezłe, no.
Ej, to jest słodkie, bo ten bober tnie drewno, żeby ziomek miał do pieca, no.
Dać temu... O Boże, to jest sausage party!
O! Nie oglądałam, ale pewnie jest fajne, no bo Julciana znam. Eee, Okej.
Nie, to nie jest fajne, nie, wpadka.
I pomyślałam, że to musi być jakiś Pokémon i wiem, że tak nie wygląda Charizard, ale narysowałam Charizarda.
Ojej.
<laughs> O, jest Charizard! Let's go!
Chociaż tam się nie.
<laughs>
Ma wiele kolorów ten Charizard.
Nie mam pojęcia, co to jest to u góry, ale na pewno fajne.
Kreatywne, no.
O, dobra.
Nie oglądaj tej bajki, wpadka.
Nie oglądaj tego.
Nie oglądaj tego nigdy.
Okej.